Dziewczyny z ogrodu to 18 lat prywatne 18 lat nie było podcastowania całkowicie. Nie ma siły dziś coś. Zrobił 60 km, około 60. Został dzień wstyd. Tak poza tym sesji. Spróbuję zrobić tą piramidkę sobie coś. Będę pływać, teraz nie daje mi. Ładna.
Wstyd ziemski, do dwóch już brakuje. Sił. A kiedy tam do 6 wyciągnę? Już dawno pójdę do 20 wyciągać taką piramidkę. Zobaczymy. Wstyd. Nie ma siły. Dalej ledwo chodzę na tę nogę. Wczoraj był ortopedy. Tego co 3 lata chodzę, co jeszcze 2,5 roku czekam na zabieg Gada. W październiku kolejna wizyta. Masakra, reszta na Facebooku. Szkoda gadać. Jest zagranica. 3 lata, a bez rehabilitacji nic. Jakby nie lekarki w Proszowicach, ja bym nie miał żadnej rehabilitacji. Jak to miałem 2,5 roku temu i 2 lata temu. Tak to 5 lat, 6 próbuję rehabilitować sam. Ale wstyd. Jestem ćwiczę sporty, żeby jestem pomagająca nogę. Masakra. Jakby ten celibat ziemski. Chodzę tego wszyscy się śmieją.
Nie wiem, czy nie ominąłem 1, 2, 3, 4, czy 1, 2, 4, żebym się pogubił. Wstyd. Byłem sobie w Kazimierzu nie zawiodłem. 5 minut choć nie ma sił. I też nie ma sił. Wstyd, kompromitacja. Obciach, kurwa. 42 lata drążku. Na drążkach to był. Jedną taką piramidkę do 42 robić tym palcem. Jeszcze wagi nie zrzucił. Jeszcze z 5-6 kilo to zrzucić. No wstyd. 6 lat. No. 6 lat. No, 5 lat na redukcji i robieniu siły. Ani siły nie zredukował jeszcze. Parę kilo przez 2 lata rzucał. 2 lata temu. Jeszcze jak brat żył, udało się rzucić wagę. To jest 4 kilo przez 2 lata. Wstyd. No, nie ma siły, wstyd. Mimo że odpocząłem, że kompromitacja. Spadek formy, obciach. Wszyscy się śmieją, dziewczyny, dzieci. Już jest obciach.